No jak będziesz sobie przed nowym światem, załóżmy w sobotę i będziesz pijany facet, no to idzie pijany facet, zdarza się, no nie? No jak będzie szła pijana dziewczyna, no jakiś taki zgryz, no nie, nie pasuje. Nie wiem, facet jak po pracy pójdzie na 8 piw, wróci do domu pijany, no to trochę patologiczne, ale do przeżycia. No ale jak kobieta po pracy pójdzie wypije butelkę prosecco i wróci do domu wypita, nie zaopiekuje się dziećmi, nie wypierze, nie ugotuje, no to już dramat, no nie? Jest to jakaś niesprawiedliwość w tym. Więc dlatego no jest tak, że picie kobiet jest dużo bardziej jakby ukrywane, że kobiety dużo później troszkę trafiają na terapię, bardziej to ukrywają. Kobieta pójdzie pić wtedy, kiedy jest uprane, ugotowane, posprzątane, mąż śpi, dzieci śpią, wtedy ona o 21, 22 tego alkoholu się napije. I to jest takie właśnie bardziej w ciszy, no nie? A faceci piją tak bardziej, zresztą też widać po reklamach alkoholów, do kogo są reklamy alkoholów jakby uderzają, no 9 na 10 to jednak jest do mężczyzn, no nie?
Wiesz co? Ja mam też taką... Tylko.
Czy jakby nawet, że nie podprogowo, podprogowo to jest taki bardziej subtelny sygnał, a to jest taki no, na tacy podany bak od razu, no nie tam podprogowo to by było, gdyby tam gdzieś w kącie tam stała butelka, którą byłoby widać przez 0,3 sekundy, aczkolwiek ten mit sygnał podprogowych upadł, to też 20 lat temu żeśmy się tym zachwycali, że tam jak ci wyskoczy na 0,3 sekundy tam, czy za 1/10 sekundy obrazek Coca-Coli, to kupisz Coca-Colę.
Może masz rację, no.
To jest nieprawda, badania pokazały, że to nie jest tak, że podprogowo i ktoś pójdzie, nie wiem, mordować ludzi, bo ma sygnał podprogowy i jesteśmy sterowani przez tam CIA. Ale to nie o tym. No tak, no 20 lat temu, czy tam jak weszły te seriale, no to ten kieliszek wina u kobiet pokazał się jakby tak naturalnie i to nawet teraz moja partnerka ogląda czasem jakieś takie reality show, takie amerykańskie, że tam jakieś pary się schodzą, czy nie schodzą, oni non stop są z kieliszkiem wina. I to jest pokazywane, czy to dobrze, czy źle, no pewnie źle, no bo pokazuje taką normalizację picia i tu wchodzimy w takie pojęcie jak taki alkoholizm kanapowy. No bo jak ktoś pójdzie raz w tygodniu, zacznie się trupa, trochę się zażyga, to zgubi klucze i wróci do domu, no to